Cześć, mój przyjacielu. Ty, który tam jesteś, może czujesz się zagubiony, zmęczony, a może nawet myślisz o poddaniu się. Chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Bóg, nasz kochający Ojciec, jest tuż obok ciebie, pracując niestrudzenie za kulisami twojego życia. Nawet kiedy tego nie dostrzegasz, On kształtuje twoją przyszłość z troską i miłością, które przekraczają nasze zrozumienie. Wiesz, czasami życie może wydawać się jak zagmatwana układanka, pełna elementów, które do siebie nie pasują. Patrzysz wokół i widzisz, jak inni ludzie robią postępy, spełniają marzenia, podczas gdy ty wydajesz się tkwić w miejscu. Ale pozwól, że ci powiem, czas Boga jest doskonały. On się nie spóźnia, ani nie wyprzedza. Każda chwila w twoim życiu ma swój cel. Pamiętasz historię Józefa z Księgi Rodzaju? Został sprzedany jako niewolnik przez swoich własnych braci, niesłusznie uwięziony, zapomniany na lata. Ale Bóg był tam, działając za kulisami. I w odpowiednim momencie Józef stał się drugim najpotężniejszym człowiekiem w Egipcie, ratując swój naród przed głodem. Widzisz? Bóg miał plan większy, niż Józef mógł sobie wyobrazić. Ty, mój przyjacielu, jesteś jak Józef. Może przechodzisz trudne chwile, czujesz się zapomniany albo opuszczony. Ale chcę, żebyś wiedział, że Bóg o tobie nie zapomniał. On przygotowuje coś wspaniałego dla ciebie. Każde wyzwanie, każda przeszkoda, każdy moment zwątpienia to okazja, aby Bóg kształtował twój charakter i wzmacniał twoją wiarę. Pomyśl o rzeźbiarzu pracującym nad blokiem marmuru. Na początku może się wydawać, że tylko niszczy kamień, robi bałagan, ale krok po kroku, z każdym starannym uderzeniem dłuta zaczyna wyłaniać się dzieło sztuki. W taki właśnie sposób Bóg działa w naszym życiu. Każda trudność, każde rozczarowanie to jak uderzenie Bożego dłuta, ujawniające arcydzieło, które On widzi w tobie. Apostoł Paweł w swoim liście do Rzymian przypomina nam: wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Go miłują, z tymi, którzy są powołani według Jego zamiaru. Rzymian osiem dwadzieścia osiem. To oznacza, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach Bóg działa na twoją korzyść. On nie marnuje żadnego doświadczenia, żadnej łzy. Może zastanawiasz się, dlaczego muszę przechodzić przez tyle trudności? Dlaczego nie mogę po prostu mieć spokojnego, łatwego życia? Cóż, mój przyjacielu, pomyśl o diamencie. Powstaje tylko pod ogromnym ciśnieniem i wysoką temperaturą. Podobnie, to poprzez wyzwania stajemy się silniejsi, mądrzejsi i bardziej podobni do Chrystusa. Pamiętaj, że Biblia pełna jest opowieści o ludziach, którzy stanęli przed wielkimi trudnościami, zanim zobaczyli spełnienie obietnic Bożych w swoim życiu.
Mojżesz spędził czterdzieści lat na pustyni, zanim poprowadził lud Izraela do wolności. Dawid był ścigany przez Saula, zanim został królem. Nawet Jezus, nasz Zbawiciel, zmagał się z pokusami na pustyni i przeszedł przez krzyż, zanim nastąpiło Jego chwalebne zmartwychwstanie. Nie jesteś sam na tej drodze. Bóg jest z tobą na każdym kroku. Widzi twoje zmagania, słyszy twoje modlitwy i zna pragnienia twojego serca. I co więcej, ma dla ciebie plan, który jest większy i lepszy, niż możesz sobie wyobrazić. Jak mówi prorok Jeremiasz, ja bowiem znam plany, które mam wobec was, wyrocznia Pana, plany dotyczące pomyślności, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość i nadzieję. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć, jedenaście. Więc mój przyjacielu, nie poddawaj się, nie trać nadziei. Nawet gdy droga wydaje się ciemna i niepewna, wiedz, że Bóg oświetla twoje kroki. On pracuje za kulisami, przygotowując błogosławieństwa, o których nawet nie śnisz. Jak mówi psalmista, powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, a On sam będzie działał. Psalm trzydzieści siedem, pięć. Teraz chcę cię zaprosić, byś zatrzymał się na chwilę. Tak, właśnie ty. Zatrzymaj się na moment i weź głęboki oddech. Pomódlmy się razem na końcu tego wideo. Modlitwa, aby odnowić naszą wiarę i zaufanie do Boga. Bo modlitwa, mój przyjacielu, to nasza bezpośrednia linia z Twórcą, to tam znajdujemy siłę, aby iść dalej. Pomyśl o wszystkich chwilach, kiedy wydawało ci się, że już nie dasz rady, a jednak jakimś sposobem znalazłeś siłę, by iść naprzód. Przypomnij sobie momenty, kiedy drzwi się zamknęły, tylko po to, aby zaraz otworzyło się okno. To nie są przypadki. To Bóg działa w twoim życiu, prowadząc twoje kroki, nawet kiedy tego nie dostrzegasz. Księga Przysłów uczy nas. Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Uznawaj Go na wszystkich swoich drogach, a On wyprostuje twoje ścieżki. Przysłów trzy, pięć, sześć. To jest potężna obietnica. Kiedy ufamy Bogu, nawet nie rozumiejąc w pełni Jego dróg, On nas prowadzi i prostuje nasze ścieżki. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile razy Bóg chronił cię przed niebezpieczeństwami, których nawet nie zauważyłeś? Ile razy zamknął drzwi, które wydawały się dobre, ale w rzeczywistości prowadziłyby cię na manowce? Bóg widzi pełny obraz twojego życia, podczas gdy my widzimy tylko jego mały fragment. To tak, jakbyśmy patrzyli na spód haftu. Z naszej perspektywy widzimy tylko splątane nitki i węzły, ale Bóg widzi drugą stronę, piękny obraz, który powstaje z każdej sytuacji w twoim życiu. Apostoł Piotr przypomina nam, wszelką troskę złóżcie na Niego, gdyż On troszczy się o was. Pierwszy Piotra pięć siedem.
To znaczy, że nie musisz nosić swoich ciężarów sam. Bóg jest gotów ci pomóc, nosić twoje ciężary, dać ci odpoczynek i odnowienie. Pomyśl o nasieniu zasadzonym w ziemi. Przez pewien czas wydaje się, że nic się nie dzieje. Ziarno jest ukryte w ciemności, pozornie bezczynne, ale pod ziemią zachodzi niesamowita przemiana. Korzenie się formują, życie zaczyna kiełkować. Tak właśnie Bóg działa w naszym życiu. Nawet kiedy wydaje się, że nic się nie dzieje, On czyni coś nowego w tobie. Prorok Izajasz nas zachęca. Nie bój się, bo jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Wzmocnię cię i ci pomogę. Podeprę cię moją prawą, zwycięską ręką. Izajasz czterdzieści jeden, dziesięć. Co za wspaniała obietnica. Sam Stwórca Wszechświata obiecuje być przy tobie, wzmacniając cię i pomagając ci. Pamiętaj, że jesteś dziełem w toku. Bóg jeszcze z tobą nie skończył. Każde doświadczenie, każde wyzwanie, każde zwycięstwo jest przez Niego używane, aby kształtować cię na podobieństwo Chrystusa. Jak mówi Paweł do Filipian, jestem pewien, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, będzie je kontynuował aż do dnia Chrystusa Jezusa. Filipian jeden sześć. Czasami możemy czuć się jak prorok Eliasz, który po wielkim duchowym zwycięstwie znalazł się w ucieczce, przerażony i zniechęcony. Ale Bóg go nie opuścił. Nakarmił go, wzmocnił i przemówił do niego łagodnym szeptem. Podobnie Bóg jest gotów odnowić twoje siły, przemówić do twojego serca i pokazać ci drogę do przodu. Czy zauważyłeś, że często największe błogosławieństwa przychodzą po największych wyzwaniach? Jakby Bóg przygotowywał grunt twojego serca na coś wielkiego. Pomyśl o Hiobie, który stracił wszystko, ale na końcu otrzymał więcej niż miał wcześniej. Albo o Rut, która zostawiła wszystko za sobą, ale znalazła nowy dom i stała się częścią rodowodu Mesjasza. Psalmista przypomina nam, chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, Twoja laska i kij mnie pocieszają. Psalm dwadzieścia trzy cztery. Nawet w najciemniejszych chwilach Bóg tam jest, prowadząc, chroniąc i pocieszając. Nigdy nie jesteś sam na swojej drodze. Pomyśl o wszystkich modlitwach, które wypowiedziałeś, a które wydawały się pozostać bez odpowiedzi. Czasem Bóg mówi tak, czasem mówi nie, a czasem mówi czekaj. Ale każda odpowiedź jest motywowana Jego doskonałą miłością i nieskończoną mądrością. On widzi to, czego ty nie widzisz i wie, co jest dla ciebie najlepsze.
Apostoł Paweł zachęca nas: nie ustawajmy w czynieniu dobra, bo we właściwym czasie będziemy zbierać plon, jeśli nie ustaniemy. Galatów sześć dziewięć. To oznacza, że nawet jeśli nie widzimy natychmiastowych rezultatów, powinniśmy nadal wytrwać, ufając, że w Bożym czasie zobaczymy owoce naszej pracy i wiary. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile razy Bóg użył pozornie negatywnych sytuacji, aby stworzyć coś pięknego w twoim życiu? Może zakończony związek doprowadził cię do poznania właściwej osoby, albo utrata pracy otworzyła drzwi do lepszej kariery. Bóg ma moc zamienić nasze popioły w piękno. Pamiętaj słowa Jezusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię. Mateusz jedenaście dwadzieścia osiem. Kiedy czujesz się wyczerpany, kiedy zmagania wydają się nie mieć końca, Jezus jest tam, oferując odpoczynek dla twojej duszy. On chce nosić twoje ciężary i odnowić twoje siły. Pomyśl o dziele sztuki, które jest malowane. Na początku może to wyglądać jak plamy farby na płótnie, ale z czasem, z każdą starannie nałożoną kreską, zaczyna się wyłaniać piękny obraz. Tak właśnie Bóg działa w naszym życiu. Każde doświadczenie, każda lekcja to jak kreska w arcydziele, które On tworzy w tobie. Prorok Izajasz przypomina nam: ci, którzy ufają Panu, odzyskują siły, wzbijają się jak orły, biegną i nie są zmęczeni, idą i nie ustają. Izajasz czterdzieści trzydzieści jeden. Kiedy ufamy Bogu i czekamy na Niego, daje nam nadnaturalną siłę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu. Czy zauważyłeś, że często w chwilach największej słabości doświadczamy Bożej siły w najbardziej potężny sposób? Paweł odkrył to, kiedy prosił Boga, aby usunął jego cierń w ciele. Bóg odpowiedział: Wystarczy ci mojej łaski, bo moja moc doskonali się w słabości. Drugie Koryntian dwanaście dziewięć. Pomyśl o wszystkich chwilach, kiedy Bóg zaskoczył cię nieoczekiwanymi błogosławieństwami. Może to było przypadkowe spotkanie, które zmieniło bieg twojego życia, albo okazja, która pojawiła się znikąd. To są przypomnienia, że Bóg zawsze działa na twoją korzyść, nawet wtedy, gdy tego nie dostrzegasz. Psalmista stwierdza: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Psalm dwadzieścia trzy jeden. To oznacza, że z Bogiem jako naszym pasterzem nasze potrzeby będą zaspokojone. Może nie w taki sposób, jak oczekujemy, ani w czasie, jakiego pragniemy, ale On zawsze dostarcza tego, czego naprawdę potrzebujemy. Pamiętaj, że Bóg nie obiecuje życia bez problemów, ale obiecuje być z nami w ich środku.
Jezus powiedział: To wam powiedziałem, abyście we mnie mieli pokój. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Ja zwyciężyłem świat. Jan szesnaście trzydzieści trzy. Pomyśl, jak wierny był Bóg w twoim życiu do tej pory. Ile razy pomógł ci pokonać przeszkody, które wydawały się nie do pokonania. Ile razy zaopatrzył cię, kiedy nie widziałeś wyjścia. Ta sama wierność będzie cię prowadzić w przyszłości. Apostoł Jakub zachęca nas. Poczytujcie to sobie za pełną radość, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie, wiedząc, że doświadczenie wiary waszej sprawia wytrwałość. Jakuba jeden, dwa, trzy. Trudności, które napotykamy, nie są karą, lecz okazją do wzrastania w wierze i charakterze. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak Bóg używa zwykłych ludzi do dokonywania niezwykłych rzeczy? Pomyśl o Dawidzie, prostym pasterzu, który stał się królem. Albo o Maryi, zwykłej młodej kobiecie, która stała się matką Zbawiciela. Bóg chce również użyć ciebie, z twoimi słabościami i niedoskonałościami, aby dokonać czegoś niesamowitego. Pamiętaj słowa Pawła. Umiem żyć w niedostatku, umiem też żyć w obfitości. We wszystkim i we wszystkich warunkach nauczyłem się tajemnicy, jak być sytym i jak cierpieć głód, jak mieć dostatek i jak cierpieć niedostatek. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Filipian cztery, dwanaście, trzynaście. Z Bogiem masz siłę, aby stawić czoła każdej sytuacji. Pomyśl, jak często Bóg używa naszych największych słabości, aby objawić swoją siłę. Mojżesz się jąkał, ale Bóg go użył, aby poprowadził swój lud. Paweł miał cierń w ciele, ale stał się jednym z największych apostołów. Twoje słabości nie są przeszkodami dla Boga. Są okazją, by pokazał swoją moc. Prorok Jeremiasz przypomina nam, bo ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan. Myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zapewnić wam przyszłość i nadzieję. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć, jedenaście. To oznacza, że Bóg ma dla ciebie plany pełne pokoju, nie nieszczęścia. On pragnie dać ci nadzieję i przyszłość. Czy zauważyłeś, jak czasem Bóg używa najbardziej nieprawdopodobnych sytuacji, by nas czegoś nauczyć? Pomyśl o Jonaszu, który nauczył się posłuszeństwa i współczucia w brzuchu wielkiej ryby, albo o Piotrze, który nauczył się wiary, chodząc po wodzie. Bóg może użyć każdej okoliczności, aby kształtować nasz charakter. Pamiętaj słowa psalmisty: cierpliwie czekałem na Pana, a On się nachylił nade mną i usłyszał moje wołanie. Psalm czterdzieści dwa.
Czasem czekanie bywa trudne, ale to właśnie w tych momentach nasza wiara jest wzmacniana. Bóg słyszy twoje modlitwy i odpowie we właściwym czasie. Pomyśl o tym, ile razy Bóg używał osób, które wydawały się nieodpowiednie, by wypełnić swoje plany. Estera, młoda sierota, stała się królową i uratowała swój lud. Gedeon, najmniejszy w swojej rodzinie, poprowadził Izrael do zwycięstwa. Bóg może użyć ciebie, bez względu na to, jak nieodpowiedni się czujesz. Apostoł Piotr zachęca nas. Wszelką troskę złóżcie na Niego, gdyż On troszczy się o was. Pierwszy Piotra pięć siedem. To oznacza, że nie musisz dźwigać swoich trosk sam. Bóg głęboko się o ciebie troszczy i chce pomóc ci nosić twoje ciężary. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak często Bóg używa naszych talentów i pasji, aby wypełniać swoje cele? Dawid używał swojej umiejętności gry na harfie, by uspokajać niespokojnego ducha Saula. Besaleel użył swoich artystycznych zdolności do budowy przybytku. Jakie talenty dał ci Bóg, które mogą być użyte dla Jego chwały? Pamiętaj słowa Jezusa. Ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje obfity owoc, bo beze mnie nic nie możecie uczynić. Jan piętnaście pięć. Kiedy trwamy w Chrystusie, On wydaje owoc w naszym życiu, czasem w sposób, którego nawet nie zauważamy. Pomyśl o tym, jak Bóg często używa naszych przeszłych doświadczeń, nawet bolesnych, aby przygotować nas na przyszłość. Józef wykorzystał swój czas w więzieniu, aby nauczyć się umiejętności, które pomogły mu rządzić Egiptem. Paweł wykorzystał swoją wiedzę jako faryzeusz, aby stać się potężnym kaznodzieją Ewangelii. Prorok Izajasz przypomina nam: lecz ci, którzy ufają Panu, nabierają sił, wzbijają się jak orły, biegną, a nie mdleją, idą, a nie ustają. Izajasz czterdzieści trzydzieści jeden. Kiedy ufamy Bogu i czekamy na Niego, On daje nam nadprzyrodzoną siłę, by wytrwać. Czy zauważyłeś, że Bóg często używa chwil ciszy i samotności, by do nas przemawiać? Eliasz usłyszał Boży głos w cichym szeptaniu. Jezus często oddalał się na odludne miejsca, aby się modlić. Czasem musimy oddalić się od hałasu świata, aby usłyszeć głos Boga. Pamiętaj słowa Pawła. Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem przedstawiajcie swoje prośby Bogu. Filipian cztery sześć. Modlitwa to nasza bezpośrednia linia z Bogiem, sposób, by wyrazić nasze troski i otrzymać Jego pokój. Pomyśl o tym, jak często Bóg używa ludzi wokół nas, aby nas zachęcać i wspierać. Barnaba był wielkim wsparciem dla Pawła. Tymoteusz był wiernym towarzyszem w służbie. Kto w twoim życiu został przez Boga postawiony, by cię wspierać i zachęcać? Psalmista stwierdza: Pan jest moją światłością i zbawieniem moim, kogóż miałbym się lękać? Pan jest obrońcą mego życia, przed kim miałbym się trwożyć? Psalm dwadzieścia siedem, jeden. Z Bogiem po naszej stronie nie musimy bać się okoliczności ani ludzi. On jest naszą ochroną i naszą siłą. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak często Bóg używa małych aktów posłuszeństwa, aby zdziałać wielkie rzeczy? Wdowa z Sarepty oddała Eliaszowi ostatnią garść mąki i otrzymała cudowne zaopatrzenie. Chłopiec ofiarował swoje pięć chlebów i dwie ryby, a Jezus nakarmił tłum. Jakie małe akty posłuszeństwa Bóg prosi cię dzisiaj, byś uczynił? Pamiętaj słowa Jakuba. Za najwyższą radość poczytujcie sobie, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie, wiedząc, że doświadczenie waszej wiary wyrabia wytrwałość. Jakuba jeden, dwa, trzy. Trudności, które napotykamy, nie są karą, lecz okazją do wzrastania w wierze i charakterze. Pomyśl, jak Bóg często używa naszych słabości, aby objawić swoją siłę. Paweł miał cierń w ciele, ale Bóg mu powiedział: wystarczy ci mojej łaski, bo moja moc doskonali się w słabości. Drugi Koryntian dwanaście dziewięć. Nasze słabości są okazją, aby doświadczyć Bożej łaski i mocy. Prorok Habakuk uczy nas potężnej lekcji na temat zaufania Bogu w trudnych czasach. Chociaż figowiec nie zakwitnie i nie będzie owocu na winorośli, chociaż drzewo oliwne zawiedzie i pola nie dadzą pożywienia, chociaż owce znikną z owczarni i nie będzie bydła w oborach, ja jednak będę się radował w Panu, weselił się w Bogu mojego zbawienia. Habakuk trzy, siedemnaście, osiemnaście. Nawet gdy wszystko wydaje się iść źle, możemy znaleźć radość w Bogu. Czy zauważyłeś, że Bóg często używa okresów oczekiwania, by przygotować nasze serca? Abraham czekał latami na obietnicę syna. Dawid został namaszczony na króla, ale spędził lata uciekając przed Saulem, zanim objął tron. W tych czasach oczekiwania Bóg kształtował ich charakter. On robi to samo z tobą. Pamiętaj słowa Jezusa. Ja przyszedłem, aby miały życie i miały je w obfitości. Jan dziesięć dziesięć. Bóg nie chce, abyśmy tylko przetrwali trudności, ale abyśmy mieli pełnię życia nawet w ich trakcie. On chce, abyśmy doświadczali Jego pokoju, radości i miłości, niezależnie od okoliczności. Pomyśl o tym, jak często Bóg używa sytuacji, które wydają się porażkami, aby osiągnąć wielkie zwycięstwa. Krzyż wydawał się końcem dla uczniów, ale stał się środkiem naszego zbawienia. Józef powiedział swoim braciom: Wy zamierzaliście uczynić mi zło, ale Bóg zamierzył to ku dobremu. Rodzaju pięćdziesiąt dwadzieścia. Bóg może przemienić twoje pozorne porażki w chwalebne zwycięstwa. Apostoł Paweł przypomina nam, wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Go miłują, z tymi, którzy są powołani według Jego zamysłu. Rzymian osiem dwadzieścia osiem. To nie oznacza, że wszystko, co się dzieje, jest dobre, ale że Bóg może użyć wszystkiego, nawet trudnych i bolesnych chwil, dla naszego dobra i swojej chwały. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak często Bóg używa ludzi, którzy wydają się nieodpowiedni, aby spełnić swoje cele? Mojżesz się jąkał, ale Bóg użył go, by poprowadził swój lud. Gedeon uważał się za najmniejszego w swojej rodzinie, ale Bóg nazwał go dzielnym wojownikiem. Nieważne, jak bardzo czujesz się nieodpowiedni, Bóg może i chce cię użyć. Pamiętaj słowa psalmisty. Ci, którzy siali we łzach, będą żąć z radością. Psalm sto dwadzieścia sześć pięć. Czasami droga do błogosławieństw prowadzi przez dolinę łez, ale Bóg obiecuje, że nasz smutek przemieni się w radość. On może sprawić, że błogosławieństwa rozkwitną nawet na glebie naszych cierpień. Pomyśl o tym, jak często Bóg używa doświadczeń pustyni, aby przygotować nas do wielkich rzeczy. Mojżesz spędził czterdzieści lat na pustyni, zanim poprowadził wyjście z Egiptu. Jezus udał się na pustynię, zanim rozpoczął swoje publiczne nauczanie. Jeśli przechodzisz przez czas pustyni, wiedz, że Bóg przygotowuje cię do czegoś wspaniałego. Prorok Jeremiasz daje nam piękny obraz tego, jak Bóg działa w naszym życiu. Jak glina w rękach garncarza, tak wy jesteście w moich rękach. Jeremiasz osiemnaście sześć. Bóg jest boskim garncarzem, który nas kształtuje i formuje. Czasami proces ten może być niewygodny, ale ostateczny rezultat będzie piękny. Czy zauważyłeś, jak często Bóg używa chwil złamania, aby nas wzmocnić? Psalmista mówi: Bliski jest Pan tym, których serce jest złamane, a wybawia tych, którzy są w duchu przygnębieni. Psalm trzydzieści cztery osiemnaście. Kiedy czujemy się złamani, wtedy jesteśmy najbardziej otwarci na doświadczenie uzdrawiającej mocy Boga. Pamiętaj słowa Piotra: a Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do swojej wiecznej chwały w Chrystusie, po krótkotrwałym cierpieniu odnowi was, umocni, doda wam sił i utwierdzi was na trwałym fundamencie. Pierwszego Piotra pięć dziesięć. Cierpienie nie jest końcem historii. Bóg obiecuje odnowienie i wzmocnienie. Teraz, mój przyjacielu, nadszedł czas, abyśmy razem się pomodlili. Skłońmy nasze serca przed Bogiem i szukajmy Jego obecności oraz kierunku. Zamknij oczy, jeśli możesz, i pomódlmy się. Ojcze Niebiański, dziękujemy Ci za Twoją bezwarunkową miłość i nieskończoną łaskę. Uznajemy, że często nie rozumiemy Twoich dróg, ale wybieramy zaufanie Tobie.
Panie, dla tych, którzy przechodzą trudne chwile, którzy czują się zmęczeni lub zniechęceni, prosimy o odnowienie ich sił. Niech odczują Twoją obecność w namacalny sposób. Boże, pomóż nam widzieć trudności nie jako przeszkody, ale jako okazję do wzrastania w wierze i charakterze. Przypominaj nam, że zawsze działasz na naszą korzyść, nawet gdy nie możemy tego dostrzec ani zrozumieć. Ojcze, daj nam odwagę, abyśmy nadal szli naprzód, nawet gdy droga wydaje się niepewna. Ufamy Twoim obietnicom i spoczywamy w Twojej miłości. Pomóż nam zachować wzrok skierowany na Ciebie, źródło naszej nadziei i siły. Panie, dziękujemy Ci, że nigdy nas nie opuszczasz. Jesteś z nami zarówno w dolinach, jak i na wzgórzach, w burzach i w ciszy. Niech doświadczamy Twojego pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie, Twojej radości, która jest naszą siłą, oraz Twojej miłości, która nas podtrzymuje. W imię Jezusa modlimy się. Amen. Mój przyjacielu, pamiętaj, Bóg jeszcze z Tobą nie skończył. On działa w Twoim życiu, kształtując Twoją przyszłość, przygotowując błogosławieństwa, o których nawet nie masz pojęcia. Nie poddawaj się. Ufaj, czekaj i idź naprzód w wierze. A teraz, zanim zakończymy, mam do Ciebie prośbę. Jeśli to wideo dotknęło Twojego serca, jeśli przyniosło Ci pocieszenie, dlaczego by nie podzielić się nim z kimś, kto może potrzebować usłyszeć tę wiadomość? Czasem jedno słowo nadziei może odmienić czyjś dzień, a może nawet życie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zachęcam, by to zrobić teraz, abyś nie przegapił nowych treści, które dzielimy, by wzmacniać Twoją wiarę. Nie zapomnij też zostawić polubienia. To pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób z tym przesłaniem nadziei. Na koniec zerknij na wideo na końcu ekranu. Mamy więcej inspirujących treści, które czekają, aby nakarmić Twoją duszę i wzmocnić Twoją drogę z Bogiem. Niech Bóg Cię obficie błogosławi, a pamiętaj, On kształtuje Twoją przyszłość, nawet gdy tego nie widzisz. Trwaj w zaufaniu i idź naprzód. Najlepsze dopiero przed Tobą.